Cześć, tu Michał, zdanie odrębne. Trochę mnie tu nie było, ale i sporo rzeczy się działo, więc trochę czuję się usprawiedliwiony, a że to sprawy prywatne, to pozwólcie, że zostawię je dla siebie. To, co obiecałem na TikToku, gdzie od jakiegoś czasu jestem aktywny, to temat nawiązujący do aborcji. Temat tylko nawiązujący, bo mówiący o czymś dużo większym. No i jedno faux pas. Powiedziałem, że będę mówił o technologii wymyślonej przez fantastów, a tak naprawdę chodziło mi o futurystów. Także mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Mowa o sztucznej macicy, co pewnie już widać w tytule, bo nie wątpię, że napisałem to tam parę słów na ten temat. Sztuczna macica, czyli coś, co wymyślili futuryści, a w życie już wprowadzili, ale tak naprawdę ciągle wprowadzają naukowcy. Z tego, co wiem, były prowadzone eksperymenty. Z tego, co wiem, udało się w ten sposób wyhodować kozę albo owcę, ale chyba kozę. Udało się wyhodować takiej sztucznej macicy. Ta technologia jest, tą technologię jeszcze sporo zmian czeka, zanim zostanie wprowadzona, ale mamy pewne wyobrażenie. Sztuczna macica, czyli twór, który pozwala na to, żeby całkowicie poza ustrojem matki przeprowadzić ciążę, żeby wspomóc życie młodego organizmu. Nie powiem dziecka, bo to, tak jak wcześniej powiedziałem, no, eksperyment zrobiono na kozie, więc to może być małe koźlątko, to może być jagniątko, czyli owcy, tak, dziecko. To może być ciele, to może być źrebie, to może być szczeniak, czy cokolwiek innego, jakikolwiek ssak tak naprawdę. A myślę, że jakby się postarać, to by i organizmy jajorodne też dało rady z pomocą takiego sztucznego łożyska i w jakiś sposób odchować. Tylko że sztuczna macica to rzecz bardzo kontrowersyjna moralnie. W sumie moralnie. Sztuczna macica niesie ze sobą pewne szanse i zagrożenia. Ja tutaj zaglądam, bo tutaj mam notatki.
Te szanse ja sobie pozwoliłem podzielić na te dotyczące ludzi i te dotyczące innych organizmów. No dobrze, myślę, że już mi przestał nagrywać. Te ludzkie dzielimy na szanse pozytywne i coś, co ja sobie nazwałem szansami antynegatywnymi. Przepraszam, że tam cały czas patrzę, ale wiecie, jak to się nagrywa telefonem, tak? Patrzy się niekoniecznie w obiektyw. Szczególnie jeśli ma się tyle wprawy, co ja. Co to znaczy te antynegatywne? To znaczy takie, które pozwalają uniknąć negatywnych konsekwencji. I tak to sobie wymyśliłem. Skoro są protony i tak? I antyprotony. Tak. W fizyce to czemu nie szanse pozytywne i antynegatywne i antyelektrony? Tak, protony, antyprotony, antyelektrony. Czemu nie mają być szanse antynegatywne? No i są też zagrożenia. No i te zagrożenia to też dotyczą i ludzi, i jakichś innych organizmów. No przede wszystkim ssaków, ale tak jak wcześniej wspomniałem, to mogą być też organizmy jajorodne. Pogadajmy sobie o szansach, tak żeby zacząć pozytywnie. Szanse dotyczące ludzi. Te pozytywne szanse. To uzyskanie zdolności posiadania dziecka. Bo czasem niby wszystko gra, a nie wszystko gra. Czasem problemem jest to, że z jakichś względów na przykład macica nie chce utrzymać płodu. Albo nie może utrzymać płodu, to bardziej odpowiednie słowo. Czasem można odzyskać tę możliwość. Na przykład wtedy, kiedy człowiek zdecydował się na przykład na jakąś terapię, która uszkodziła jego narządy płciowe, ale wcześniej zabezpieczył na przykład komórki jajowe. Wtedy z pomocą in vitro, innej metody, innej technologii, albo z pomocą jakichś innych technologii można taki zarodek wszczepić w sztuczną macicę. Można by, bo tego jeszcze nie można. Gdyby było odpowiednie prawo, to można by było zrobić coś takiego, że wszczepi się taki zarodek do sztucznej macicy i ten zarodek powinien przetrwać. Zygota właściwie.
Można zyskać możliwość wtedy, kiedy tych narządów płciowych nie ma. Kiedy na przykład zostały wycięte w wyniku jakiejś terapii. Kiedy nigdy się nie rozwinęły. Są szanse antynegatywne, czyli donoszenie zagrożonych ciąży. Narodziny tych zarodków, które już powstały w ramach metody in vitro, ale nie zostały wykorzystane. Po jakimś czasie można było na przykład rozważyć wprowadzenie prawa takiego, że no, po jakimś czasie te zarodki zamrożone można by było odmrozić i wszczepić właśnie do sztucznej macicy po to, żeby zyskały szansę na życie. Że to nie powinno być na zawsze, one nie powinny być zamrożone na zawsze, bo to praktycznie równe jest śmierci. One powinny otrzymać swoją szansę na życie. No i możemy też po sobie pogdybać o takich rzeczach trochę na granicy science fiction, ale no, obecna sytuacja mówi nam, że wszystko jest możliwe. Obecna pandemia sporo nam krwi napsuła i powiedzmy sobie szczerze, taka sztuczna macica może pozwolić nam odbudować ludzką populację. Kiedy przyjdzie jakaś kolejna pandemia, bo ta nie jest jakoś szczególnie śmiertelna w globalnej skali. Tak, globalnie ludzi jako takich niewiele ubyło. Oczywiście każda śmierć jest straszna, ale ludzi jako takich procentowo ubyło niewiele. Nie ma to się póki co jak równać do czarnej śmierci czy innych straszliwych epidemii. Tutaj na szczęście udaje się większość ludzi uratować. Ale gdyby przyszła taka epidemia, w której nie dałoby się uratować większości ludzi, to takie sztuczne macice mogłyby pozwolić odbudować naszą populację. Albo takie sztuczne macice mogłyby pozwolić na zbudowanie jakiejkolwiek populacji w sytuacji, kiedy na przykład będziemy kolonizować nowe planety albo inne ciała niebieskie, może jakieś księżyce. Kiedy bardziej będzie się opłacało wysłać skromną załogę, sztuczne macice i od groma zarodków i technologię, która pozwoli tym zarodkom zdobyć wiedzę za czas jakiś.
Kiedy na przykład już po wylądowaniu okaże się, że skromna załoga jest w stanie wychować określoną liczbę zarodków, a te z kolei będą oprócz swoich naturalnych, biologicznych dzieci, będą w stanie wychowywać również swoich kolegów z zamrażarek. To są szanse dla ludzi, ale są też szanse dotyczące zwierząt. Ja tu sobie wypisałem między innymi zagrożone gatunki i szanse na ich uratowanie, co tu dużo mówić. Wyobraźcie sobie, że goryle górskie jeszcze są na skraju wyginięcia. Jeszcze chyba żyją. Wystarczyłoby, żeby od kilku gorylic pobrać komórki jajowe, od kilku samców pozyskać spermę i dać takie młode, tak, wyhodowane w sztucznej macicy, do wychowania na przykład zwierzętom trzymanym w zoo. Albo jakoś nakłonić samice do tego, żeby przyjęły te dzieci ze sztucznej macicy jak swoje dzieci. Młode. Te młode jak swoje. Bo de facto byłyby to ich młode. To sposób na szybkie zwiększenie populacji zwierząt. Albo można by było takie zwierzęta spróbować odchować w warunkach sztucznych i dopiero kolejne pokolenia introdukować do środowiska. Można by też było odzyskać kilka gatunków, a może kilkaset, a może kilka tysięcy tych zwierząt, które już wyginęły. Gdybyśmy tylko mieli dostęp do ich DNA, udałoby się to DNA sklonować, to czemu by nie odtworzyć mamutów? Słyszałem takie szalone, wydawałoby się szalone teorie, żeby z mamutów, które zostały zamrożone w wiecznej zmarzlinie, odzyskać część DNA, sklonować i to DNA włożyć do komórek macierzystych? Chyba tak, żebym nie pokręcił pojęć. Które później jako zarodki, jako zygoty zaszczepiłoby się słonicom. Tylko że i był problem, bo słonic, szczególnie słonic indyjskich, które byłyby tu bardziej kompatybilne, na razie tak się wydaje, że byłyby bardziej kompatybilne, a przynajmniej łatwiejsze we współpracy z ludźmi, jest mało. I co z tymi samicami, co z tymi słoniami indyjskimi, które też przecież potrzebują ochrony. Więc taka sztuczna macica pozwoliłaby pozyskać nowe mamuty. Może tury, może tarpany, może jakieś inne zwierzęta. Nie wiem, może by się udało odtworzyć linie genetyczne poszczególnych zwierząt. Być może dałoby się w ten sposób wzbogacić na przykład genetykę żubrów w Polsce. Bo być może gdzieś by się udało znaleźć jeszcze DNA tych żubrów, które kiedyś tam hasały, ale zostały wybite. Te mamuty, o których wcześniej wspomniałem, miały być sklonowane, chyba tak trzeba powiedzieć, sklonowane z konkretnego powodu. Ten projekt mówił o tym, żeby mamuty wykorzystać jak zwierzęta pasterskie, jak żywe kosiarki. Chodzi o to, że ta wieczna zmarzlina, o której przed chwilą mówiłem, zarasta trawą, zarasta inną roślinnością, a przez to albedo gleby, albedo powierzchni się zmienia, zwiększają się temperatury, a zatem zmniejsza się wieczna zmarzlina. A wieczna zmarzlina warunkuje klimat, warunkuje opady, warunkuje dostęp do wody, zapewne jeszcze masę innych rzeczy. Ilość powietrza w glebie, ilość dostępnych składników pH i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, wszystko tu wpływa na wszystko. Więc takie słonie, takie mamuty, przepraszam, miałyby wygryzać tą trawę, wygryzać inną roślinność po to, żeby się za bardzo nie panoszyła. Dalej. Szanse dla zwierząt, może niekoniecznie jest to szansa dla zwierząt, może to jest bardziej szansa dla ludzi, ale wypisałem tutaj sobie namnażanie na potrzeb kolonii ziemskich, czy pozaziemskich. Wyobraźmy sobie, że zdecydowanie łatwiej jest przewieźć 1000 zarodków krów, na przykład na Marsa, dajmy na to, albo na Księżyc, i sztuczną macicę, niż 1000 dorosłych krów, albo chociaż 1000 jeszcze młodych cieląt.
A tutaj zdecydowanie jesteśmy w stanie ograniczyć tonaż i od razu mieć szeroką pulę genetyczną tych zwierząt w miejscu docelowym. To znowu fantastyka, ale sama sztuczna macica jest póki co na granicy fantastyki i realnej technologii. No i jeszcze hodowla zwierząt w warunkach o szczególnych właściwościach. Czyli mamy wokół siebie środowisko silnie skażone, ale jesteśmy w stanie wybudować w tym miejscu habitat i w tym miejscu zwierzęta pozyskiwać. Albo w drugą stronę jesteśmy w stanie stworzyć sobie takie warunki, żeby na przykład wokół zwierząt nie było bakterii odpornych na antybiotyki. I takie zwierzęta w takim środowisku by się rozwijały, byłyby tam w zasadzie od samego początku. I w ten sposób można by je było antybiotykami kiedyś w przyszłości leczyć. Na przykład w sytuacji, gdyby jakiś kataklizm, na przykład człowiek zmiótł całą masę zwierząt z powierzchni ziemi, również tych hodowlanych. No ale mamy też zagrożenia. Znowu zacznijmy sobie od ludzi. Takie największe zagrożenie wypisałem sobie tworzenie ludzkich farm. I te ludzkie farmy to jest strasznie pokręcony temat. Ja tylko o nim wspomnę, tylko to zaznaczę, że takie farmy mogłyby powstać czy to na potrzeby pedofilów, czy to na potrzeby handlu organami, czy to na potrzeby militarne, czy to miałyby hodować niewolników. Tak? Wszystko? Chyba wszystko wymieniłem i chyba się nigdzie nie powtórzyłem. Takie farmy spowodowałyby, że życie ludzkie straciłoby na znaczeniu. Skoro dowolną ilość ludzi jesteśmy w stanie odzyskać w ciągu nastu lat, to mniej o nich dbamy. Jeżeli jakiś Kim albo Władimir Władimirowicz albo inny Kaddafi wymyśli sobie, że chce mieć wielką armię i będzie miał wystarczająco dużo spokoju przez 15-20 lat, to zbuduje sobie tą armię. Wystarczy, że ta technologia wpadnie w niepowołane ręce, a wcześniej czy później. Wcześniej czy później w te niepowołane ręce wpadnie. Będzie można ukryć z pomocą tej technologii eksperymenty na ludziach. No bo jeżeli to nigdzie na zewnątrz nie wycieknie informacja o tym, że jakiś człowiek istnieje, a ktoś będzie miał na tyle wypaczoną moralność, że będzie sobie pozwalał na jakieś testowanie rzeczy totalnie niesprawdzonych na ludziach, to będzie mógł sobie takiego człowieka powołać do życia, do istnienia i poza wszelką jurysdykcją prawa będzie mógł ciało tego człowieka niszczyć albo próbować wzmacniać. Będzie mógł stworzyć sobie mokry sen nazistów. Będzie mógł zrobić w zasadzie wszystko. I dlatego nie wiem, czy ta technologia powinna powstać. Chociaż na pewno pomogłaby wielu ludziom w przedłużeniu życia ich dzieci, w godnym pożegnaniu tych dzieci, albo w tym, żeby mieć czyste sumienie, żeby zachować swoje czyste sumienie, żeby mieć świadomość tego, że zrobili dla swoich dzieci wszystko. Choć z drugiej strony wyobraźmy sobie celebrytki, które po to, żeby nie użerać się ze wszystkimi skutkami ciąży, z nadwagą, z nudnościami, z różnego rodzaju bólami i tak dalej, wykupują sobie sztuczną macicę i tam dziecko sobie hodują, trochę jak zabawkę.
A później się nim chwalą na Instagramie czy innych mediach społecznościowych. Smutno zakończyliśmy. Ale mam nadzieję, że zyskałem twoją uwagę, może twoją sympatię i że mogę liczyć na to, że zasubskrybujesz taki czerwony przycisk gdzieś tam na dole, że zalajkujesz, że rzucisz od siebie jakiś komentarz, może masz jakieś pomysły, co mógłbym dalej nagrać, może masz jakieś pomysły, co tutaj mógłbym dodać, a czego nie powiedziałem, może coś strasznie pominąłem, może coś strasznie zagmatwałem wbrew moim intencjom. Trzymajcie się. Do zobaczenia. A, i zapraszam na TikToka. Na razie, cześć.